Dzień dobry, poniedziałek, 7 marca, godzina 7:42. Witam wszystkich. Rozpoczynamy nowy tydzień. Jeżeli mają Państwo ochotę na moment dołączyć, to zapraszam. Krótkie przypomnienie tego, jak możemy pomagać, bo to zajmuje nas nieustannie, o tym mówimy, o tym myślimy i w tym zakresie właściwie działamy najwięcej. Ja się chciałem po pierwsze przywitać ze wszystkimi, po drugie powiedzieć, że jestem, po trzecie powiedzieć, że pracujemy nad tymi najważniejszymi dzisiaj sprawami, a dzisiaj z całą pewnością tą najważniejszą sprawą jest pomoc Ukrainie, tym Ukraińcom, którzy przybywają do Wrocławia. I będę o tym mówił wielokrotnie, mówiłem już zresztą podczas weekendu, podczas którego na różnych spotkaniach sztabowych i zajmowaliśmy się sprawami organizacyjnymi związanymi właśnie z przyjeżdżaniem do Wrocławia uciekających przed wojną Ukraińców. Do Polski, jak już Państwo wiecie, bo śledzicie przecież te wszystkie informacje, do Polski przyjechało już blisko milion Ukraińców. Dzisiaj rząd ma podjąć specjalną specustawę o pomocy obywatelom Ukrainy, trafiona pod obrady Sejmu. No miejmy nadzieję, że już jutro, ponieważ no, w tej szczególnej sytuacji potrzeba pewnych szczególnych także rozwiązań prawnych. Póki co my, udzielając pomocy i organizując tą pomoc, poruszamy się w tym środowisku prawnym, które z całą pewnością nie jest przygotowane na sytuacje takie ekstraordynatoryjne, dlatego potrzeba jest zmiany przepisów w określonych obszarach, aby można było szybko, przede wszystkim szybko i efektywnie pomagać. Także mam nadzieję, że dzisiaj rząd tą specustawę przyjmie, że przyjmie ją także z uwagami, które zgłaszała strona samorządowa, bo tak to akurat jest i inaczej być nie może w ustroju, w którym żyjemy. Ja bym powiedział i dobrze, że to po stronie samorządu są największe zasoby i możliwości udzielania bardzo konkretnej pomocy obywatelom naszym bądź obywatelom innych krajów, którzy do nas przyjeżdżają, w tym przypadku z Ukrainy, uciekając przed wojną. A zatem, by można było dobrze i szybko i efektywnie pomagać, potrzebne są zmiany w przepisach prawa. No i oczywiście potrzebne są pieniądze. Te mam nadzieję, że zostaną przekazane i samorządom, i zostaną przekazane Polsce przez Unię Europejską, ponieważ to, co się dzisiaj dzieje, ten eksodus spowodowany wojną, to jest nasza absolutnie wspólna sprawa. Do Polski, jak już powiedziałem, blisko milion Ukraińców.
Wrocław jest jednym z lepiej kojarzonych przez nich miast. Dlatego należy się spodziewać, że do Wrocławia przyjedzie bardzo dużo, bardzo dużo Ukraińców. Przed tą wojną już we Wrocławiu mieszkała 100-tysięczna wspólnota Ukraińców. No teraz ta wspólnota powiększa się w istocie każdego dnia. Ja szacuję, że to już jest ponad 20 tysięcy nowych osób, które przyjechały w ciągu ostatnich dni. Zresztą można to było zaobserwować także wczoraj w mieście, jeżeli ktoś z Państwa, nie wiem, czy podzielacie tą moją amatorską obserwację, ale kiedy wczoraj szedłem tutaj do ratusza albo z ratusza przez rynek i ulicami Wrocławia, to widać było wiele osób. Widać było, że to są bardzo często rodziny, które się rozglądają, rodziny, które jakby doświadczają, oglądają to miasto, zapoznają się z nim. Ja przynajmniej taką obserwację wczoraj miałem, jeżeli ktoś z Państwa wybrał się na spacer albo no, po prostu chodził. No właśnie, pani Natalia idzie mi tutaj w sukru z pomocą, że słychać prawie język ukraiński tylko na rynku. No właśnie, czyli pani ma podobną obserwację. Tak, ja to wczoraj tutaj silnie, silnie zarejestrowałem na wrocławskim rynku. Zresztą no, jestem stale zaczepiany, pozytywnie oczywiście zaczepiany zarówno przez naszych, powiedzmy, już tutaj dłużej przebywających Ukraińców, jak i widzę, że ci nowi nas poznają. No i rozmawiamy o tym, co się dzieje, dużo, dużo łez, dużo, dużo płaczu, bardzo smutny, bardzo smutny czas zresztą, kiedy widzimy, tak jak ja teraz w telewizji, te obrazki płonących bloków, budynków i tych ludzi, którzy uciekają pomiędzy tymi rozbitymi, spalonymi samochodami. No, strasznie to wygląda. A pomyśleć, że to tak bardzo blisko. Dlatego musimy pomagać i chcemy pomagać i tak jak powiedziałem, w ten weekend omawialiśmy i z panem wojewodą i w ramach swojego naszego tutaj sztabu miejskiego te możliwości pomocowe, bo będzie coraz więcej obywateli Ukrainy przyjeżdżało i trzeba będzie znaleźć miejsce tak, aby ich przyjąć. No i cały czas musimy pamiętać o tym, że ta pomoc, którą udzielamy, raczej będzie pomocą długofalową.
Raczej będzie trwała tygodnie czy miesiące, niż będzie liczona w dniach. Dlatego bardzo proszę, byśmy dobrze rozłożyli siły, ale także byśmy się przygotowali na wyzwania, które dopiero przed nami. A tych wszystkich, którzy chcą pomagać, za co bardzo dziękuję, bardzo proszę o to, abyśmy właśnie pomagali w taki odpowiedzialny sposób. Odpowiedzialna pomoc to pomoc, która w moim przynajmniej mniemaniu uwzględnia to, że trzeba działać dzisiaj, ale że trzeba będzie także zadziałać za miesiąc i nie może przyjść zbyt szybko efekt takiego zmęczenia pomaganiem, tak? Który jest zupełnie oczywistą sprawą, tak? I taką, na którą nie mamy nawet do końca wpływu, tak? Bo tego typu trudne, traumatyczne sytuacje, one nas męczą. Nie dlatego, że chcemy, żeby nas męczyły, że nas to nudzi, nie w tym sensie męczą, bo nas coś nudzi, tylko dlatego, że one po prostu są ciężkie. Ciężkimi sytuacjami męczymy się. One nas eksploatują przecież, zabierają nam energię, tak? A tej energii, pamiętajcie, będziemy bardzo dużo jeszcze potrzebować. Dlatego rozłóżmy dobrze siły i dobrze i mądrze pomagajmy. Dlatego no, my w tej sytuacji, realizując oczywiście i różne inne sprawy miejskie, no, głównie koncentrujemy się na tym, jak dobrze przyjąć te osoby tutaj, jak udzielić szybkiego, szybkiego wsparcia. Dlatego ciągle prowadzone zbiórki w szkołach, w przedszkolach. Pamiętajcie, można ciągle przynosić paczki z potrzebnymi produktami do czasoprzestrzeni na ulicę Tramwajową, czyli Stara Zajezdnia Dąbie, na ulicę Legnicką 65. Tam jest z kolei Centrum Sektor 3, też w Zajezdni Starej. Jest punkt wsparcia dla matek z dziećmi, ulica Legnicka 21, ale to wcale nie oznacza, że tylko tam są te produkty adresowane matkom i dzieciom. Nie, w innych miejscach też, ale ten jest taki, powiedzmy, specjalistyczny. Jest także punkt pomocy na ulicy Świętego Marcina 4. Bardzo dziękuję i raz jeszcze młodzieży z Husarza. Dziękuję przewodniczącemu mojego klubu w Radzie Miejskiej Jarkowi Krause, który dwoi się i troi i wysyła dary i kolejne tiry po tym, jak udaje się wypełniać nasze magazyny na Świątnikach. Wysyła do Brzuchowca, do Lwowa. Dzisiaj rano także dostałem zdjęcia właśnie, jak tam wygląda ta sytuacja. To takie nasze partnerskie miasta i regiony. Ilekroć jesteśmy we Lwowie i jedziemy tam zawsze do nich, odwiedzamy, pomagamy.
Nie, inaczej nie jest w tej sytuacji. Teraz też tak się dzieje. Także te wszystkie produkty, które są potrzebne, przynoście jeszcze, moi drodzy. Pamiętajcie, że cały czas działa punkt informacji dla migranta w przejściu dialogu na ulicy Świdnickiej. Tam sami się udawajcie bądź wysyłajcie osoby. Fizycznie tam zawsze kogoś zastaniecie od godziny 9 do godziny 20. No i raz jeszcze zbiórki odbywają się we wszystkich szkołach na terenie Wrocławia. Dziennie, słuchajcie, wydawanych jest około 80 palet rzeczy tym wszystkim, którzy no, tego potrzebują. A z naszych szkół wyjechało już 10 ton darów dla Ukrainy. Cały czas prowadzimy także akcje informacyjne, potrzeba im pomóc się tutaj jakoś odnaleźć, w związku z tym i nasz publikator, i ulotki, i specjalny serwis po ukraińsku na stronie wrocław.pl. Szukamy ciągle wolontariuszy także i to robi zarówno Fundacja Ukraina, nasz stały i podstawowy partner. Naprawdę niesamowitą robotę robią, także bardzo dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję. To, że kogoś nie wymieniam, to wcale nie znaczy, że nie pamiętam, tylko ta sieć tych punktów pomocowych już jest tak gęsta, na szczęście jest tak gęsta, że trudno mi też jakby spamiętać i w porę wszystkich wymienić. No, olbrzymia praca na dworcu, w tym punkcie recepcyjnym, za który wprawdzie odpowiada wojewoda, ale my go też wspieramy. To na marginesie też taka uwaga do wszystkich wolontariuszy, bo piszecie Państwo do mnie właśnie z tamtego punktu. To też dla porządku musimy zachować pewną kolejność. Tam są koordynatorzy wszelkiego rodzaju uwagi, że coś działa, nie działa, albo że czegoś potrzeba, należy zgłaszać tym koordynatorom. Oni pozostają w bezpośrednim kontakcie ze służbami wojewody, bo to on jest w pierwszej kolejności za to odpowiedzialny. Jeżeli pan wojewoda oceni, że jest potrzebna pomoc miasta, to my się wówczas oczywiście zaangażujemy i angażujemy. Tylko że jest pewna sekwencja zdarzeń. Ona musi mieć miejsce, żeby nie było bałaganu. Dlatego bardzo proszę, pamiętajmy o tym, ale wszystkim oczywiście, którzy tam są i pracują z tymi, którzy wysiadają z pociągu, bardzo serdecznie chciałbym podziękować. Ale jeżeli chcecie, to wspierajcie Fundację Ukraina. Nie tylko szuka wolontariuszy, ale także możecie wpłacać pieniądze. Numer konta znajduje się na moim zdjęciu w tle na Facebooku. Zobaczcie, bardzo proszę. Fundacja Hobbit, informowałem już o tym Krzyśka Bojdę, raz jeszcze pozdrawiam. Lekcje z języka polskiego. Trzeba będzie pokonać tą pierwszą i podstawową barierę, to znaczy nieznajomość języka polskiego, po to, żeby tu łatwiej było podczas tych pierwszych dni, pierwszych tygodni zacząć im funkcjonować. Fundacja Katarynka poszukuje także wolontariuszy. Oni współpracują z osobami ukraińskiego pochodzenia, które no właśnie, Jaki jest wkład miasta, pani Anna pyta. To tak pani nie zauważyła, jaki jest wkład miasta, to bardzo mi przykro. Myślę, że to nie jest teraz czas i miejsce, aby tego typu niepotrzebne zupełnie uwagi formułować. Dobrze, żeby pani się zapoznała w pierwszej kolejności, jeżeli pani chce pomagać i chce pomagać mądrze, to dobrze jest się w pierwszej kolejności dowiedzieć, gdzie się funkcjonuje, na czyim terenie się funkcjonuje, jakie temu towarzyszą reguły i zasady i dopiero później zabierać głos. Tak mi się wydaje, że tak jest po prostu uczciwiej. Także raz jeszcze punkt recepcyjny na dworcu to jest punkt prowadzony przez wojewodę dolnośląskiego i także tam proszę kierować ewentualne uwagi albo do nas, my będziemy je przekazywać. Ale tak jak powiedziałem, no, jest pewien podział zadań. Jest pewien podział zadań i bardzo proszę tego podziału zadań jakby przestrzegać i pamiętać po prostu o nim, tak? Jeżeli ma być porządek. Wrocław nie jest miastem anarchistycznym i nie będzie miastem anarchistycznym, będzie tutaj pewien porządek i jeżeli się pomaga, to także to nie zwalnia z obowiązku poznania pewnych zasadniczych, że tak powiem, podstaw i reguł, tak? Podziału zadań, kompetencji, odpowiedzialności. Także bardzo proszę o tym pamiętać. Fundacja Katarynka natomiast zajmuje się Ukraińcami z niepełnosprawnością wzroku. Potrzebuje wolontariuszy, jeżeli chcielibyście ich wesprzeć, to bardzo proszę. Cały czas trwa zbiórka pieniędzy, bo potrzebujemy pieniędzy na te kolejne wyzwania, które już się pojawiają. Za chwilę będzie ich jeszcze więcej. Tutaj dwa sprawdzone podmioty. Fundacja Ukraina, o której już wspominałem, i właśnie Fundacja Dortmundzko-Lwowsko-Wrocławska. Im z całą pewnością można zaufać i na ich konta wpłacać pieniądze. Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych Komendy Głównej Policji uruchomiło także specjalne numery. To wszystko u mnie za chwilę się wyświetli. No i można w ten sposób przekazywać, jak również uzyskiwać informacje oraz pomoc w sytuacjach związanych z zaginięciem osób, które przekroczyły granice, bo różnego rodzaju trudne sytuacje się zdarzać także będą, dlatego warto skorzystać z tych numerów. Dobrze, ja kończę. Chciałem się tylko na krótko zameldować przed Wami i powiedzieć, że podejmujemy i koordynujemy te działania pomocowe. Jest ich bardzo dużo w związku też z dużą liczbą osób, które tutaj przyjechały. Tak jak powiedziałem, należy się spodziewać, że będzie ich z Każdym dniem jeszcze, jeszcze więcej, także potrzebujemy dużo, dużo sił, ale także rozsądku, umiaru, empatii u niektórych by się przydało więcej, zajmowania konkretnymi sprawami, a nie jak jedna pani w komentarzach przez cały weekend pisała, że gdzie jest polska flaga, bo jej nie dostrzegła za moimi plecami. Polska flaga tu była, jest i będzie, tam jest kolejna polska flaga, tam jest jeszcze jedna polska flaga i to są oczywiście rzeczy ważne, ale jak widzicie, no, niektórzy, nie wiem, albo nie mają telewizora, albo nie oglądają, albo nie słyszą tego, co się dzieje. Zamiast zająć się prawdziwymi wyzwaniami, prawdziwymi sprawami, to koncentrują się na sprawach, od których, że tak powiem, lepszej pomocy nie będzie. To może się zająć lepiej i sfokusować na tym, co naprawdę dzisiaj stanowi nasze największe wyzwanie. No ale okej, takich wokół też będzie mnóstwo. Ja widzę, że jest mnóstwo. No i co, nic z tym nie zrobię. Natomiast biorąc pod uwagę mój charakter i to, że mówię to, co myślę, to będę po prostu na te kwestie wskazywał. Będę na te kwestie wskazywał, bo jak Państwo wiecie, ja nie dbam o te kwestie i nie żyję od wyborów do wyborów. Moim zadaniem jest dobrze i mądrze służyć Wrocławiowi i nie zważać po prostu na tych, którzy no, są niemądrzy, mówiąc wprost, albo w jakiś sposób chcą naszej wspólnocie szkodzić, tak. No. I tyle. I będę o tym głośno mówił, bo taki jestem. Dobra, ale przede wszystkim dzisiaj koncentrujemy się na pomaganiu. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim za to, co robicie. Będziemy w kontakcie. Ja zaczynam nasz miejski sztab, na którym będziemy te kwestie omawiać i przygotowywać do kolejnych wyzwań. Jest godzina 8. Dobrego poniedziałku mimo wszystko, spokojnego poniedziałku i do zobaczenia. Hej.